Jest godzina 14, to dzień na żywo w TVN24. Małgorzata Kukuła, witam ponownie. W szpitalu w Zielonej Górze zmarła 25-letnia kobieta pobita przez swojego partnera. Mężczyzna przez wiele godzin był poszukiwany przez policję, został zatrzymany. Dwie osoby zginęły, 6 zostało rannych po tym, jak bus uderzył w samochód obsługi autostrady A4 pod Opolem. Musicie wziąć w swoje ręce przyszłość Polski, tak mówił na spotkaniu z młodymi szef PO Donald Tusk. Dziś odbyła się finałowa edycja wydarzenia z cyklu Meetup, Nowa generacja Platformy Obywatelskiej. Tusk mówił dużo o zbliżających się wyborach, o obecnie rządzących, a szczególnie o Jarosławie Kaczyńskim. To wróćmy jeszcze do tego spotkania Jarosława Kaczyńskiego w Chojnicach. Rzeczywiście powiedział o zniszczeniu pewnej grupy ludzi, ale nie wskazywał, kogo konkretnie ma na myśli. Powiedział też, że w polskie sprawy interweniują siły zewnętrzne, to cytat, mówił prezes Jarosław Kaczyński i wskazał tutaj na Niemcy. Tak było na tym spotkaniu. Były też pytania niewygodne dla prezesa PiS-u. O szczegółach Katarzyna Skalska. Na 2 tygodnie przed świętami czas konkretnie pomyśleć o przedświątecznych zakupach, o prezentach i przygotować na to domowy budżet. A łatwo nie będzie. Alicja. Trwa weekend cudów Szlachetnej Paczki. Najważniejsze jest to, że również dzięki Państwu udało się wyzerować licznik rodzin potrzebujących, co oznacza, że każda z nich otrzyma paczkę, otrzyma pomoc. Ten czas to mnóstwo pracy dla darczyńców i wolontariuszy, ale też wielka radość i wzruszenie. Teraz o tym wszystkim opowie Państwu Konrad Borusiewicz. A to weekend cudów piękny, wspaniały i wzruszający. I teraz w Dniu na żywo będziemy w Katarze, bo w trakcie Mistrzostw Świata zmarł Grant Wahl, jeden z najbardziej znanych dziennikarzy zajmujących się piłką nożną w Stanach Zjednoczonych. Zasłabł podczas spotkania między Argentyną a Holandią, a jeszcze chwilę wcześniej komentował jego przebieg w mediach społecznościowych. Korea Południowa przyjęła międzynarodowy standard liczenia wieku. Prawo zacznie obowiązywać od czerwca przyszłego roku. A my wracamy do kraju. Będziemy w górach, tam rusza sezon narciarski. Niestety w tym roku jest on wyraźnie droższy niż w ubiegłych latach. O szczegółach z Zieleńca opowie Państwu nasz reporter Tomasz Milden. Tomek mówił o cenach dla narciarzy, a propos cen będziemy za chwilę na bazarku w Gdańsku i zobaczymy, jak dużo w tym roku będziemy musieli wydać na świąteczne potrawy.